A wcześniej mówiłeś, że tutaj na Zanzibarze mamy ładne plaże, czyli na przykład Paje mówiłeś, Jambiani, Mtende, no tak, tam na północy, tam Kendwa, Nungwi, tak, i gdzie tutaj jesteśmy, Kiwengwa, Pan Mchangani, i tam też tak mówiłeś, że jest tak ładna plaża.
Oczywiście, tak. Tak. Oczywiście.
Ale gdzie najbardziej polecasz?
Bo polecam Mtende, bo tam w Mtende tam jest spokojne miejsce, czyli tam nie ma dużo hotelek.
No.
Tam jak ktoś zwiedza tam, czyli same plaże i tam zwiedzać, czyli jak chcesz zrobić piękne zdjęcia, tam można zrobić zdjęcia.
No tak, no. No dokładnie.
Ale ja też polecam Paje.
Gdzie?
Paje to jest szeroka plaża i też tam są kobiety, które uprawiają algi, bo tam w Paje jak mają dużo.
No, czemu Paje? No. Kiedy kobiety uprawiają algi?
Tak.
Jaki przypływ czy jaki odpływ?
Nie, nie, bo jak oni mają odpływ, dużo.